Ile razy zapewniano Cię, że ten konkretny zabieg zadziała i przede wszystkim zredukuje celulit i wygładzi skórę? No właśnie, tych obietnic było sporo, prawda? Mam dla Ciebie rozwiązanie. Na swoim przykładzie pokażę Ci, jak działają urządzenia do użytku domowego, ale tworzą efekt gabinetowy. Poznaj najnowsze urządzenie marki Beautifly, czyli Therm Body Revive serii Golden. Jest to seria premium, seria ekskluzywna, która stworzy Ci efekt spa. Jednocześnie zredukuje celulit, wygładzi skórę i działa anti-aging. Spójrzmy, co się kryje w tym przepięknym, eleganckim etui i zwróćmy uwagę na doprecyzowanie każdego detalu obszycia. Jednocześnie jest to idealna forma prezentu, ale również w momencie, kiedy mamy dużo urządzeń, zdecydowanie warto je przechowywać właśnie w takich dedykowanych case'ach, które marka Beautifly oczywiście dla Was zapewnia, jeżeli chodzi o serię premium, serię Golden. Jest to masażer przede wszystkim, który skutecznie zwalcza celulit, więc jednocześnie zauważycie, że jest bardzo funkcjonalny pod kątem użyteczności, ponieważ jest to jednocześnie antycelulitowy masażer ręczny do ciała i twarzy, jak i elektryczna bańka masująca. Oczywiście w zestawie macie masażer i zamknięte w przepięknym kartoniku również nasadki masujące, które zapewniają Wam masaż podciśnieniowy i dzięki temu, że macie ich aż 5, możecie wybrać odpowiednią dla siebie i jednocześnie do konkretnej partii naszego ciała, bo zwróćmy uwagę, że te większe są dedykowane na przykład udom, pośladkom oraz na partię brzucha, natomiast te mniejsze są dedykowane mniejszym partiom naszego ciała. Już Wam pokazuję, jak korzystać z urządzenia. Przede wszystkim macie elektryczny panel sterowania, który daje Wam sygnał o różnych funkcjach. Przede wszystkim, korzystając z wyświetlacza, jesteście w stanie zobaczyć, ile jest baterii. Mamy tutaj funkcję podgrzania, mamy funkcję zasysu i oczywiście regulujemy intensywność pracy urządzenia. Więc tutaj tak naprawdę możecie w bardzo prosty i szybki sposób ustawić sobie odpowiednie ustawienia. No i tak jak mówię, jest 10 poziomów intensywności pracy, w związku z tym możecie idealnie dobrać, będąc zaawansowanym, bądź też pierwszy raz korzystając z tego typu urządzeń, odpowiedni poziom do swoich potrzeb. Zwrócę Wam uwagę również na funkcję termo, to jest funkcja podgrzania, która niezwykle daje ulgę Waszym mięśniom, a przede wszystkim dzięki właśnie wypustkom masującym możecie stworzyć naprawdę cudowny masaż wybranych partii naszego ciała, od łydek, pośladków, ud, brzucha, a także ramion, które również często są zmęczone po treningu, po aktywności i możecie je właśnie w ten sposób rozluźnić. Możecie ze sobą zabrać urządzenie dosłownie wszędzie, a jednocześnie case zapewni Wam komfort, ponieważ urządzenie się nie zniszczy i tak naprawdę będzie miało bezpieczne miejsce. Co jest też dla mnie ważne, urządzenie jest właśnie bardzo lekkie, ergonomiczne, dobrze leży w dłoni i nawet jeżeli mam delikatnie dłoń w olejku, to urządzenie mi się nie wyślizguje z dłoni, No i dzięki tym wypustkom masującym ja naprawdę czuję relaks, zwłaszcza w okolicach ud oraz zwróćcie uwagę, że również urządzenie można stosować na łydki. No i co jest ważne, relaksujemy się dosłownie w każdym miejscu, to już Wam podkreślałam, ale jednocześnie chcę zwrócić uwagę, że nie tylko łazienka może być naszym gabinetem spa beauty, ale również oglądając ulubiony serial możecie wykonać sobie masaż i jednocześnie nie tracić czasu na dodatkową pielęgnację, bo często narzekacie, że właśnie ta pielęgnacja może zajmować dużo czasu, ale jednocześnie zobaczcie, ile czasu zajmuje umawianie się na wizytę, wiszenie na telefonie i jednocześnie szukanie wolnego terminu, a często o nim później zapominamy, bo jest zbyt odległy i nie idziemy, nie uzyskujemy tych efektów, a tutaj możemy je podtrzymywać bezpośrednio w zaciszu domowym. Także to jest masażer wielowymiarowy. Jest to bańka elektryczna, ma funkcję podgrzania, 10 poziomów intensywności pracy i co jest bardzo ważne, dopasujesz odpowiednią do siebie. Także mam nadzieję, że ten masażer na pewno spełni Wasze oczekiwania. Jestem przekonana o tym, ale jednocześnie moje spełnił, a to jest też bardzo ważne, ponieważ testując urządzenia marki Beautifly tak naprawdę w pierwszej kolejności testuję je pod kątem właśnie działania anti-aging, pod kątem, jeżeli to jest urządzenie do ciała, pod kątem działania antycellulitowego i to, jak długo utrzymują się efekty, a moim zdaniem widzicie po ciele, że te efekty są.